Cześć, witajcie, z tej strony hodowcy z Lubelskiego, a oto następny vlog z nowego nabytku, y, kalifornijski czarny samiec, y, czyli K C. Wymieniłem sobie samczyka na nowego, młodszego, e, właśnie, bo tamten już był stary, chyba cztery lata nawet już miał. A to jest samczyk, jego wiek to y, sześć i pół jakoś miesiąca. Jakoś tak, sześć i pół miesięcy, także zaraz będzie dobry do zakotu. E, jak widzicie, trochę jest straszony. Znaczy no, bo jeszcze tak trochę się boi, bo on dopiero wczoraj został zakupiony. Akurat się trafiła okazja niedaleko mnie, no to mówię, trzeba wymienić. A, i to jest właśnie odcinek z e, nowego nabytku plus zmia-, zmia-, e, no, zmiany w hodowli. No, plus parę zmian w hodowli. E, no. Widzicie, no jak widzicie, e, kurde, e, wybarwienie ma w miarę ładne, tylko że tutaj jeszcze takie trochę się wywraca, myślę, się bardziej podbarwi, nawet na wiosnę to bardziej może się podbarwić, bo teraz to na zimę, wiecie, nie? Ale tak to ogólnie sierść ma jaką tako. No. Ogólnie trochę waży ten samczyk. Nawet nie jest jakiś taki mały. Ale trafiła się okazja, to trzeba było na młodego wymienić, także co, mam nadzieję, możecie ocenić w komentarzu, na ile go oceniacie. Jak dla mnie jest on ładny. Na ile go właśnie ee... no, możecie napisać, czy wam się podoba, czy nie. Mi się tam podoba. Także teraz wam pokażę, zabiorę samczyka i zmiany w hodowli. Dobra, to pierwsza moja zmiana właśnie w hodowli. Widzicie tego samczyka nowego? Tutaj sobie wziąłem, gdzie był samiec kalifornijski. Tamten właśnie już stary, czteroletni praktycznie. Tamten, e, tamtego samczyka wziął kolega, tutaj też nie z daleka. Także, e, no, niech tam mu się hoduje. On mówi, wezmę sobie jeszcze tam zakocę może nim z parę razy i no. I tak to ten. Ja mówię, to dobra, chociaż miejsce tutaj na tego mam. Ogólnie, o te e, maluchy, co tutaj były, to teraz to jest samica. Samica będzie chyba jakoś bodajże w sobotę szła na użytek własny, czyli na ubój. E, a tutaj są właśnie młode. Jest o jeden mniej. Kurde, teraz to nie widzicie, bo latarki zapomniałem niestety. A wam tak powiem, tu jest jeden... E... A, ogólnie sprawdzałem płeć, te wszystkie takie jakby kalifornijskie to są samice. I tamta czarno-biały jest samica, tylko ten brązowo-biały to jest samiec. Ale to też właśnie on trafił do kolegi i może I, i za niedługo też będzie u mnie jakiś nowy nabyteczek, także yy, możecie czekać. E, no i właśnie tam tu sobie zostawiam białą, czarną samiczkę, a te trzy samiczki są na sprzedaż, bo tamtego samczyka biało-brązowego wziął kolega. I ta właśnie będzie też zlikwidowana. I tutaj u baranków zostało u mnie tylko e, samiczka brązowa i samczyk czarny. Reszta została sprzedana, także ma, myślę, e, ta samiczka podaje, że będzie chyba w sobotę, sprze- o, w niedzielę sprzedana, bo tam się odzywał e, facet, ale mówił, że w tygodniu robi, także w niedzielę jak coś to by wpadł. I tego samczyka jeszcze tylko sprzedać też jakoś. I tak. No i ta samiczka jest zakocona, to jutro będzie ten. E, e, znaczy w sobotę to będzie dwa tygodnie już jak jest zakocona. Także fajnie. Myślę, że jest. A i ogólnie tego, bo no wam nie mówiłem. Samiczka kalifornijska też jest zakocona, ale nie tym samcem. Nie tym nowym samcem, bo tego mam dopiero. E, to jest po samcu tamtym starym, także myślę, że może sobie nawet zostawię jakąś samiczkę. Od niej to będzie dobra do tamtego samca, żeby zakacać. Ona ogólnie jest tydzień czasu zakocona i ta samiczka siedzi sobie tutaj. Także niestety tu siedzi. Eee, no, małe są odstawione. Myślę, że może wam w sobotę coś nagram, bo będę tą samiczkę brał tam, gdzie samiec. Samiec jest mniejszy, to może tutaj pójść, a samiczka pójdzie tutaj, jak będzie miała się kocić. Czy może wam nagram w sobotę, jak będę przykładał króliczki. Także myślę, że co, yy, ogólnie przepraszam, że trochę odcinków nie było. Po prostu nie chciałem wam nagrywać jedno i to samo, bo po prostu nie miałem co wam nagrywać, a też nie chciałem y, jedno i to samo nagrywać z jakichś obowiązków albo coś u królików, także ee, no, mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Subskrybujcie, lecimy po dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. I co, y, ja chyba nie przedłużam, mam nadzieję, że nowy nabyteczek wam się podoba. Także więc co, do następnego odcinka, na razie wam i cześć.